Witajcie kochani serdecznie, z tej strony Shianui i dzisiaj przychodzę do Was z troszkę innym przeglądem ostatniego dodatku Czar Natury. Jako wiecie, już minął ponad miesiąc od premiery dodatku i na pewno sami już przegraliście w niego troszkę. Zagramy sobie w miniserię od zera do milionera z czarem natury, czyli naszymi celami wyzwania będą ukończenie aspiracji entuzjasty mikstur, osiągnięcie najwyższego poziomu kariery naturopaty, ukończenie aspiracji wróżkowych historii, rozwinięcie na maksa umiejętności aptekarstwa, stanie wróżką i oczywiście podstawowym celem mieć milion simolonów na koncie. To nasza urocza wróżka, a raczej człowiek, który ma zostać wróżką, Aurela Pixie. Jej rodzicami byli wróżkowie, ona niestety urodziła się jako człowiek, więc żeby dopełnić dziedzictwa rodziców, zostanie wróżką. Ale zanim to się stanie, musi ukończyć inny etap, a mianowicie ukończyć pierw aspirację entuzjasty mikstur. Oczywiście ma cechy mistyczną, uwielbia naturę i jest samotniczką. Naszą rozgrywkę zaczynamy w Innis Green w dzielnicy Świerkowy Zagajnik na parceli Staw Liści Paproci. Oczywiście zaczynamy z zerem simolonów. Na start wybrałam na lato, żebyśmy czuli troszkę oddech jesieni na karku i pospieszyli się z wykonywaniem niektórych interakcji, niektórych rzeczy. Dobrze, więc zacznijmy naszą rozgrywkę. Co ty, moja droga, chcesz? Zasiejemy ci coś i oczywiście spędzisz czas samotnie, oprócz tego, że zaraz przyjdą nam nasi sąsiedzi. Zobaczmy. Powiem wam szczerze, jeszcze nie zaglądałam na żadną parcelę oprócz tej, oczywiście, na której nagrywałam Zew Natury i pobocznych, które były w pobliżu. Jest dość spora parcela. Mamy stawik, z którego będziemy mogli sobie czerpać. Oczywiście jak go zarybimy. Ktoś tu do ciebie idzie. Ten pan, troszkę daleko mu. Tu mamy kolejnego. Troszkę, troszkę dużo osób tu się nagle nam pojawia. Tam kolejna osoba i tam kolejne dwie. I to chyba Simorośl. Może wróżka. Panie Błażeju, witamy. A kto jeszcze do nas dołączy?
Aliform Frida, Muchi Pichi, Muska Trebe, Yaflop
Nadia. A gdzie jest Nadia? To jest Nadia?
Ah.
Abdor, Umu, Sawubi, Blurky Uzarza.
O. Ale fajnie, że rozmawiamy na odległość.
Apollo Chaba.
Aha!
Peldo Dabishi.
Może w ogóle... O.
Wamba Voy Saquinario.
Poprośmy o magiczną fasolkę, a czemu nie? Jak kiedy ona będzie prosiła o fasolkę, my zobaczymy, co musimy
Lempton Nabi. Bora.
Ranka.
wypełnić w naszej aspiracji.
Ovadish.
Musimy zebrać składniki aptekarskie następujące liczbę razy 3, wytworzyć następującą liczbę przedmiotów przy stole aptekarskim 2, dać lekarstwo lub miksturę następującej liczbie simów 3, osiągnąć drugi poziom kariery naturopaty.
Baruti Kampo, Ibo West Chubasa.
Super, wszystko się nam akurat składa.
Dura Mulibar?
Nie chcesz nam dać, nie jesteś w nastroju.
Yibs.
Musimy u ciebie wywołać rozgniewanie, rozbawienie, smutek, nastrojowość, ochotę na filtr, pewność siebie.
Saquinario. Bethate Shamagra.
Okej, nie spieszy nam się z tą fasolką, więc dobrze.
Ufata. Veruda Kampol.
A ty się w ogóle niecierpliwisz, bo ktoś przy tobie jest.
Vilpa Brehe.
Wy porozmawiajcie jeszcze chwilkę, a ja się tutaj grzecznie rozejrzę na naszej parceli.
Izir Bongaro.
Okej.
Zamknijmy to. Mamy tu dość sporą parcelę, którą będziemy chcieli oczywiście zabudować. Fajnie by było, gdybyśmy nie naruszyli jednak tego stawiku. A co ty robisz? Bawisz się w wodzie. Okej, cudownie, cudownie. Jest to akurat taka w miarę fajna dzielnica. Tu mamy jeden domek, tu mamy drugi, tu mamy jakiś park. Masa okienek, których nie lubię, żeby można było wyłączyć albo intensywność ich wyskakiwania byłoby super. Dobrze, zobaczmy tutaj, chociaż zaczniemy zbierać. Potrzebujemy tutaj drugie zbieraj. Potrzebujemy trochę rzeczy, a ja się rozejrzę po okolicy, czy nie ma tutaj jakichś skałek i innych rzeczy. Tu mamy burz, więc będziemy mogli sobie skorzystać. Tu jakiś park jest, ławeczka do spania i śmieci. Tu się nam jacyś simowie pojawiają. Tutaj jakieś... O, mamy skałki. O, tu jest nawet pani wróżka. Ładnie podobają mi się na przykład niektóre te skrzydełka, ale włosy? Pierwsze co, jak zobaczyłam zwiastun, skojarzyło mi się z filmem Barbie. Tak, z Barbie. Nie wiem, czy pamiętacie, chyba w Magii Pegazy, czy coś takiego. Były tam Pegazy. Nie pamiętam, lata temu. Taka anegdotka. Dobrze, zobaczmy tutaj. Zdobyliśmy umiejętność życia w zgodzie z naturą. Czekaj, czekaj, nigdzie nie biegnij. Ja sobie tutaj przeczytam. Nowo zdobyta umiejętność życia w zgodzie z naturą sprawia, że Aurelia może zaspokajać więcej potrzeb na świeżym powietrzu. Początkowo może się to wydawać niełatwe, lecz praktyka czyni mistrza. Aurelia może spać na ziemi i podłodze, zarówno w pomieszczeniu, jak i pod gołym niebem. Lecz jej paski energii i higieny będą odpowiednio rosnąć i spadać wolniej, dopóki nie osiągnie wyższego poziomu umiejętności. Aurelia może również kąpać się w naturalnych zbiornikach, które są wystarczająco płytkie, by móc w nich brodzić, takich jak stawy, rzeki czy ocean, płytkich jak ocean. Ponadto Aurelia może wznieść prowizoryczną kąpiel, wziąć, prowizoryczną kąpiel w publicznej łazience oraz w centrum wróżek w Everdev. Jedzenie roślin uprawnych sprawi, że Aurelia w niewielkim stopniu zaspokoi jej potrzebę zabawy. O, to ciekawe. Aby kontynuować rozwój umiejętności, czytaj podręczniki życia w zgodzie z naturą lub szukaj informacji na temat natury za pośrednictwem komputera, albo po prostu wykonuj interakcję. Dobrze, jeszcze zanim polecisz nam po skałki, ja się tutaj rozejrzę, żeby zrobić ci małą listę. W ogóle zobaczymy, jak nasza parcela wygląda, jaką ona ma, jakiej ma powierzchnię. Wydaje mi się, że tutaj mamy, tak odgraniczając, ale zobaczmy. Troszkę za daleko poszłam, ale tak, jest fajna spora. Mamy stawik. Fajnie byłoby gdzieś zbudować tutaj na połowie taki ala domek z naszą, można powiedzieć, kliniką, w której będziemy przyjmować naszych pacjentów jako naturopata, bo oczywiście będziemy pracować w domu i gdzieś ogródek jeszcze, o, tu tak do kogoś można wejść. A, to jest w ogóle park. No widzicie. Odwiedzimy park, sobie zgarniemy troszkę roślinek później. Tu mamy szałwię, więc zbierzmy ją. Tu mamy bazylię, super, że zaraz pozbieramy. Na start fajnie nam się tutaj, to już patrzyłam tak. Na start ładnie nam się tutaj ogarnia. Tu jakieś, szkoda, że są puste doniczki. Na pewno będziecie wiedzieć więcej ode mnie, jeżeli chodzi o ten dodatek, prawda?
Kop. Ale to tak fajnie pograć później, mimo że nie psuć sobie całej zabawy. Bardzo się wzbraniałam, jeżeli chodzi o granie w ten dodatek. Okej, tu mamy artykuł, ale na razie nie mamy. Za co my dostaliśmy 400 simoleonów? Zakończ zadanie i jeszcze raz weźmy Money Zero. Bo to jest troszkę nie fair. Tu mamy drzewko, które będziemy sobie chcieli obejrzeć. Na pewno skrywa jakąś tajemnicę. O, grzybki też, to dobrze wiedzieć. To ja sobie tutaj posłucham grzybów. Ok, już mamy pełną. To mamy pełną listę. Tu mamy naszego naturopaty pewnie. I możemy korzystać ze stołu fajnie. To jest ten sam stawik i tutaj mamy kolejną simorośl. Dużo pewnie simorośli tu będzie. Okej, tu jeszcze zajrzymy. Tu jest, już nawet nie będę wiedziała, tutaj pewnie jakaś kawiarnia. Nawet na rowerkach jeżdżą. Tu też bardzo fajny zamek. Dobra, chodź tu nasza Aurelia. Dobrze mówię, Aurelia. Takie się imię wylosowało, żeby nie było. Sama nie wymyślałam. Jedyne nazwisko, żeby pasowało nam do wróżkowego stylu. Cudownie, spędzasz sobie sama czas. Błyszcz. Gdy Aurelia patrzy na leżące przed nią przeróżne szlify kryształów, zdaje się, że zerka na nią wszechświat. To przeznaczenie, czy Aurelia potraktuje to jako oznakę, że lubi jubilerstwo? Jeju, nie mogę się dzisiaj wysłowić. Nie. Umiejętność fajnie, festiwale nas na razie nie interesują. Będziemy spędzać czas samotnie, bo powiem wam szczerze, nie mam ochoty na razie tutaj poznawać, chociaż i tak pewnie będziemy musieli poznać jakichś simów, ale to wyjdzie w praniu przy zadaniach. Tak, to nasza Aurelia będzie... Tutaj mamy do kopania. Nasza Aurelia będzie jednak spędzać czasu, o, musimy już nawet się zaprzyjaźnić, to troszkę będziemy jednak poznawać ludzi. Nie pokazałam wam wszystkich stroi, to zobaczycie przy okazji. Nie chciałam po prostu zdradzać wszystkiego naraz. Mam troszkę takie planki do tej serii, ale też nie chcę jej przedłużać tak jak innych serii, więc zobaczymy. Mamy wapień, wydobądź skamieliny, o, a i pazur raptora. To możemy w tym czasie jeszcze zaznaczyć ci sprawdzenie posłuchania tych kapeluszy. Będę troszkę dokumentować naszą przygodę. No i co teraz? My chcieli cię poznać. No, przyjazne powitanie. Powiem szczerze, jeszcze nie mam takiej opinii na temat samych wróżek jako postać grywalną, więc jak sami się staniemy wróżką, będę mogła bardziej wyrazić swoją opinię, co mi się podoba, co nie.
Room. Wamba Boy. Saquinario. Zamonis Arrow. Ah, Minnesota. Apollo Chaba. Peldo Dabishi. Apollo Chaba.
Grzybek nam powiedział, gdy zwracasz na mnie uwagę, mięknij mniej grzybnia. Ciekawe. Można tu sobie postać tylko po jakiego grzyba? Okej, dobra, te żarty nie są takie śmieszne. Dobrze, odwiedziliśmy jeszcze jednego i to jednego grzybka, ale nic ciekawego się tutaj nie dzieje.
Laguna. Brashu Narva. Huh. Wadika.
Sprawdzamy właśnie ten krąg grzybków. Zobaczmy, czy coś... Ojej, ci gorąco jest, a ja ci nie zmieniłam stroju.
Huh.
Moja droga, przepraszam cię najmocniej. Załóżmy te cudowne ogrodniczki, które doszły nam W tym dodatku.
Nerfa Frosh.
Cudownie. A tak jeszcze taki mały smaczek, może zauważyliście, ma tutaj tatuaż, który właśnie świadczy o jej, że tak powiem, wróżkowych korzeniach. Patrzmy na to jeszcze kilka razy, może to nam coś to da. Nikt jeszcze niestety tam nie piekł na grillu nic. Tu mamy, już patrzyliśmy ten obiekt, tu mamy park, tu mamy ludziów. Wróciliśmy już na naszą parcelę, przeszukujemy ją teraz tutaj. Oczywiście zdobywając naszą nową umiejętność życia w zgodzie z naturą. Tutaj na razie zaplanowałam nam ogródek z racji tego, że jakiś chyba mały problem, bo nie mogę tutaj nigdzie zasadzić, tylko w niektórych miejscach. Jeszcze nie wiem dlaczego, pewnie jak w tryb budowy wejdę, to się dowiem. Ale na razie zasadźmy to wszystko w jednym miejscu, żeby tego nie szukać, a potem będziemy się martwić tym, jak będzie nasz ogródek wyglądał. Na razie musimy troszkę z tym pożyć. Ona jeszcze tutaj chwilę poszuka i pójdziemy na rybki, żeby zarybić nasz stawik. No pokaż, jak to sadzisz. Nic więcej nie znalazła u nas na działeczce, to troszkę dziwne, ale zobaczymy na razie. Posadźmy tutaj wszyściutko. Podlejmy. Nawozu na razie nie mamy. Super, będziemy mogli coś zjeść na razie. Przyda mi się iść odwiedzić ten krzaczek, który tutaj był. Więc nawieźmy go i zobaczymy się na rybkach. Dobrze, wybrałam chyba nie ten staw, co trzeba wcześniej, bo chciałam iść tutaj, a tu możemy tylko pływać. Natomiast tutaj możemy łowić. Po drodze jeszcze znalazłam kapsułkę nam i właśnie mamy rybkę, ale żeby ją zjeść, potrzebuję drugiego poziomu życia w zgodzie z naturą, więc zaraz jeszcze coś pokopiemy, bo mamy 58%. Druga rzecz, żeby spać, możemy już spać, natomiast żeby przywołać krzewik, żebyśmy mogli załatwić swoje potrzeby, potrzebujemy też drugiego poziomu. Tak samo, żeby zbierać składniki aptekarskie. Ona jeszcze chwilkę połowi nam, już jest troszkę głodna, ale jeszcze powinna wytrzymać. Pozbieram nam tutaj kilka rzeczy, żebyśmy mogli osiągnąć drugi poziom. Aurelia sama zakończa naszą przygodę. Jeszcze nie udało nam się nawet wbić drugiego poziomu wędkarstwa. Natomiast zobaczmy nasz nowy notatnik, bo jak wiecie, aktualizacja ostatnio wprowadziła nowy notatnik i udało nam się złowić dwie ryby, konia i perce. To są takie rybki rybkami. Umiejętność wędkarstwa nam też ładnie tutaj poszła. Czy coś jeszcze mamy? Nie. Nas tam reszta na razie nie interesuje. Gdybyśmy chcieli to zjeść. O, kolejna rzecz do sprzedania. Już mamy 204. A w ogóle dlaczego ja nie podjęłam dla ciebie kariery, moja droga? Tak, tak. Powinniśmy od razu podjąć karierę, prawda? To w międzyczasie jeszcze... O, niestety masz za mało umiejętności, żeby łowić ryby w tej okolicy. Dobra, rozumiem. I zobaczmy naszą karierę. Naturopata. Jest to kariera zarówno do wyjścia, jak i do pracy samodzielnej. Będziemy zarabiać 18 simoleonów na godzinę i praktycznie cały tydzień.
Pracować. Dobrze, nie będę tego czytać, będę poznawać na żywca, więc zobaczymy, jak to będzie. Pracuję teraz jako naturopatka nasza Aurelia. Stażystka w miejscu zdrowie i równowaga simów. Początek pracy w poniedziałek o 8. I zadanie: wykonaj interakcję odnów potrzeby wobec trójki simów. Czy Aurelia Pixie powinna przyjąć zadanie i rozpocząć karierę? Oczywiście, że tak. By to zrobić, musimy wybrać interakcję odnów potrzeby i z kategorii przyjazne. Dobrze, to my się tym zajmiemy troszkę później. Też fajnie by było, gdybyśmy zrobili to przed 8 rano. Mamy kwiatka do sprzedaży, ale dalej. Możesz tutaj wejść? Nie, tutaj tylko możesz iść na ryby. Weź jeszcze chwilę, zbieraj tutaj rzeczy. Ja cię wyślę tutaj do zbierania. A czy ty możesz się tutaj... Nie, weź kąpiel też. Głęboka woda, niestety. Dobra. Za płytko. Dobra, nieważne. Poszukaj żabek. Odblokowano kolejny wpis. Mamy pył kwiatu aury. Super. Plus 7 simolonów. Przyda nam się to pewnie. Możemy w ogóle to zasadzić. Z kwiatów aury niestety nie możemy zasadzić. Jej, przyda nam się na później. Chodź, Zulcia. Jej, czy jesteś brudna, jesteś głodna, a nie możesz zjeść rybki. A nie możesz już zjeść rybkę. Pokaż, jak będziesz jadła rybkę. Czy na razie tutaj nam będziesz biegła jeszcze, prawda? Pośledźmy ciebie. O, akurat nam się udało wbić poziom drugi. Zatrzymajmy się i przeczytajmy może chociaż to, prawda? Aurelia poznaje kolejne aspekty życia w zgodzie z naturą. Może teraz bezpośrednio przyzywać sławojowy krzew na świeżym powietrzu, by zaspokoić potrzebę pęcherza oraz jeść surowe ryby. By zaspokoić, nie trzeba gotować. Aurelia może także świadomie zbierać pożywienie. Umiejętności te częściowo zapewniają wygodę i odżywienie, natomiast po jakimś czasie Aurelia odnajdzie pośród natury jeszcze większe spełnienie. I zebraliśmy kolejnego kwiatka, którego posadzimy sobie na działeczce u nas. Kolejnego kwiatka posadzić. I tak, zasi. A czy możemy tutaj coś jeszcze ciekawego zebrać? Zbieraj tutaj pożywienie, a składniki dopiero na aptekarstwie. Okej, dobra, źle przeczytałam wcześniej. Okej, w międzyczasie jeszcze zdołałam wykopać cytrynkę, którą podlejemy. Tak, wiem, potrzebujesz, zaraz to ci ogarnę.
Ninif Quarb.
Podlej cytrynkę. Zarobiliśmy staw. Jeszcze zanim udamy się na... Bym jeszcze wybrała się z nią, żeby zaspokoić jej higienę. Okej, kochani, żeby zaspokoić nasze potrzeby, niestety higieny, musiałam udać się do parku. Tutaj w ogóle mamy... O, możemy wziąć kąpiel w wodzie. Właśnie chciałam to zobaczyć, czy jesteśmy w stanie tutaj to zrobić. I teraz jak widzicie, zatrzymaj się, moja droga, jest to fryzurka oczywiście z czaru natury i strój z wyzwania Zew. Czemu ja cały czas mówię wyzwanie? Jest to z wydarzenia Zew Natury. To mnie ciekawi, jak to będziesz się tutaj pluskać. W miarę wolno nam to rośnie, ale niech tam będzie. Surowa strawa, ojejciu, przepraszam, no ale musisz na razie sobie tak poradzić. Zerknę, w ogóle zerknijmy, jak wygląda ten park. Tu mamy jakieś ławeczki z grillem, tu mamy rozsadniki, ławeczki, fontannę, tutaj drabinki dla dzieci i tu mamy tak, zacznijmy od dolnego poziomu. Mamy miejsce na szach i do posiedzenia, mamy toaletkę i nocniczek dla dziecka, tu jakiś salonik do słuchania, druga łazienka, szachy, na górze mamy do gry, stolik i do posiedzenia tutaj, do malowania, do posiedzenia i do wzięcia ślubu. Na razie nas nie interesuje ślub, a czy jeszcze coś wyżej jest? Nie, tu są już takie wieżyczki po prostu, dobra. Jak ci idzie, moja droga kąpiel? Dość wolno, ale mało do przodu, prawda? Czy wyjdziesz stąd, to sobie tutaj zbierasz pożywienie. O, zobaczymy właśnie, czy jak to będzie to zbieranie pożywienia, jak ci to wyjdzie nad zdrowie, co? No tak, zobaczcie, jak się cieszy. Ta fryzura idealnie pasuje właśnie do stroju kąpielowego, prawda? To w ogóle ktoś idzie? Już prawie się umyła. I to nieźle. Przyszła się pobawić. Nie ma to jak drugiej nocy iść do parku, pohuśtać się. No jeszcze moją rozumiem. Ogarnia się po całym dniu. Ale tamta? Okej, tu jeszcze nam bazylia rośnie, ale bazylię chyba już mamy. Tu jest truskawki, tu mamy pomidor, tu mamy dory. Potem nam się przydadzą. Na razie niestety nie będziesz miała łóżka, ale mogę ci... Nie, nie mogę ci załapać tego. A tu jeszcze co mamy? Tu mamy dalej bazylię, mamy szałwię, którą już mamy, marchewkę trzeba będzie zebrać, ale to już później. Jesteś zdenerwowana, że przeszła obok ciebie, widzisz? Dobrze, troszkę dziwne zagięcie czasu, bo przed chwilą była trzecia, a już mamy 4:30. Udało nam się osiągnąć tą kąpielą trzeci poziom życia w zgodzie z naturą. Natura wzywa. Aurelia może świadomie zbierać rośliny. Ponadto jedzenie roślin uprawnych w większym stopniu zaspokaja jej głód. Spanie na ziemi, zarówno w pomieszczeniu, jak i na zewnątrz, zapewnia nieco lepszy wypoczynek oraz w wolniejszym tempie wyczerpuje pasek higieny. W miarę rozwoju umiejętności jakość snów wzrośnie jeszcze bardziej. Aurelia dowiedziała się, jak lepiej żyć w zgodzie z naturą, jak naturalnie dbać o swoje potrzeby. Umiejętności życia w zgodzie z naturą pozwalają wszystkim simom w wieku dziecięcym i starszym zaspokoić potrzeby w naturze. Obejrzyj lekcję umiejętności, aby dowiedzieć się więcej. Nie interesują nas lekcje. Zielony groszek i paprykę zebraliśmy. Mieliśmy nastrojnik odważna kąpiel, niski poziom życia w zgodzie z naturą, niestety, brr, ale zimno. Aurelia czuje, że kąpiel w naturalnych wodach jest dla niej trochę zbyt rześka. Jakoś udało jej się przez to przejść, ale nie było łatwo. Może jeśli poprawi swoje umiejętności, całe to doświadczenie będzie przyjemniejsze. Oraz jeszcze zyskaliśmy nastrojnik Wielka hojność natury. Zbieranie pożywienia na zewnątrz. Aurelia wie, że zbieranie pożywienia, które daje się natura, to nie tylko pyszna przygoda, ale też ekscytujące uczucie. Ono zaraz nam padnie, ale jeszcze zanim to zrobimy, to może tak, przebierzmy ciebie, zmień strój na ten. Paprykę i groszek, kurczę, ja bym je zasadziła, ale ona jest troszkę głodna. Groszek zasadzimy i papryczkę zjemy i posadzimy ją spać. Ojejciu, już padasz. To jest jej drugi ze stroi codziennych. Jeśli pamięć mnie nie myli, chyba to są spodnie właśnie z dodatku Czarnatury. Bluzka jest z któregoś z wydarzeń. Bodajże butki są z gry podstawowej, tak samo jak fryzurka. Ogólnie ona jest ubrana cała tylko w grę podstawową i Czarnaturę, więc wrzucę ją wam jeszcze dzisiaj po publikacji tego filmiku do pobrania, jeżeli będziecie chcieli nią sobie zagrać. No i oczywiście ma taki uroczy naszyjnik z kluczem, który można powiedzieć, że to jest jej dziedzictwo, klucz do jej domu we wróżkowym świecie. Taka mała ciekawostka. Oprócz tatuaża to jej dziedzictwo.
I zaraz jeszcze ci posadzę spać, bo to zaraz będziesz nam szła do pracy, a pracę zaczynasz za 4 godziny. Zdążysz się przespać. My zakończymy na tym, jak ty pójdziesz spać, a kolejny odcinek zaczniemy od pracy naszej drogiej Aurelii. Moi drodzy, dziękuję wam bardzo za to, że jesteście, że oglądaliście. Życzę wam miłego dnia i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Nie wiem jak wam, ale moje pierwsze wrażenia życia w zgodzie z naturą dzięki tej umiejętności rozgrywki od zera do milionera zaczną nabierać nowego kształtu.